Dobra, nagramy sobie jeszcze chwilę. Którą mamy godzinę? Jest 22, 22, jak skończę. No to myślę, że to będzie ostatnia ustaweczka i pójdziemy grać w Lora. Mamy Daryla, Łaciora. Dobra, Szczurzy Król pod nerfie jest słaby. Łaciora nigdy nie lubiłem, bo ta umiejka jest taka ły. A Dancer Daryl może być. Więc z miłą chęcią.
Siedmiu nowiutkich przeciwników. Wszyscy gotowi?
Wszyscy gotowi. Można zaczynać. Nic tu nie dropło. Ja pierdykam, ja pierdykam. Weźmiemy tego. Dlaczego tego? Bo ten jest lepszy od tego w momencie, w którym trafiamy na 2-1 plus 1-1. A nie wiem, co on może mieć. Chociaż z drugiej strony ten jest lepszy, jak trafiamy na, nie, 1-2 na przykład. Ale. Niech będzie tak.
Powodzenia w walce!
Mhm.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Tu. Levelować się nie do końca chcemy. Na pewno chcę to.
To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
No i to tyle na razie. To mogę zatrzymać. To mi pasuje.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Mam tu gang świeżaków.
Same użyteczne rzeczy.
Teraz tak, sprzedam to.
Chętnie się podzielę.
Ja niczego się nie boję. Oprócz myszy. Światło gaśnie.
Bum! 8-8. Tak szybko. Cześć, kofer.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Cześć, Nivix.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Oby, tak dalej.
Dobrze będzie zobaczyć ich
No, na razie niech będzie tak, jak jest. Zobaczymy, do czego nas to doprowadzi.
Pomścij mnie!
<laughs> Czy w sumie to nie wiem, czego się śmieję. Ale no póki co wydaje się to być dosyć pozytywne. Tylko teraz trzeba szybko złapać tego. Znaczy w sumie ja nie muszę go łapać tak naprawdę.
Naprawdę dobrze ci?
Mogę tutaj coś zbudować i iść dalej. Czy chcę Murloka? Nie, bo może tutaj trafię coś lepszego, na przykład tego. Ile mam ziomków? Nie chcemy Murloka. Dobra, no to poczekamy. Poczekamy se. Na razie nie będziemy niczego sprzedawać. Tylko przydałby mi się znowu drugi raz ten chłopek, roztropek. Tu coś go nie widać za bardzo. Troszkę to smutne. Troszkę, odrobinkę to smutałkę.
Naprawdę dobrze ci idzie.
O, jest drugi taki, no to gitara. Bo robimy tak, kupujemy to, kupujemy to, sprzedajemy to, zagrywamy to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sprzedajemy, sprzedajemy. Sprzedajemy. Wilkora Alfa też sprzedajemy, bo go nie lubimy. Tego też sprzedajemy, bo nie wiadomo po co nam. Tego też sprzedajemy. Okej.
Światło gaśnie, ale walczymy dalej.
Not bad. Tu nic nie ma.
Światło gaśnie, ale walczymy dalej.
Musimy działać wspólnie dla Dalaranu!
Czuję, że to jakieś koty mogą być kupowane, więc wziąłem tego Khadgara.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
Ale jest dobrze, jest dobrze. Mamy ziomka 25 na 25 z Divine Shieldem. Czuję, że ta gra mnie oszukuje. A on ma ziomka 18 na 18? What the...
Popatrz, jak się wszyscy tłuką.
Ciop, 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 ciop. Tego już nie potrzebuję, więc nie frizuję tego. Tego też nie potrzebuję. Okej. Jest w miarę spoko. Jest w miarę spoko, proszę państwa.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Czy uda ci się utrzymać prowadzenie, brachu? Pomścij se mnie. Oje, oje, oje. Pomścij se mnie. Oje, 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 oje.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Co byśmy chcieli? Można by się level upnąć. Zobaczmy, czy coś tu znajdę. Tego na pewno znajdę. Chwilę, on mi stworzy 3 kreatury, tak?
To maleństwo jeszcze ci się przyda.
Dobra.
Zobaczysz. Wynajmij rekruta, póki możesz.
Ją bym chyba chciał kupić. No, kupmy ją. Zobaczymy, co tam w następnej turze. A w następnej turze już się chyba leveluję, bo to nie ma sensu. Ja strasznie wolno gram tym Darylem, powinienem o wiele szybciej wchodzić w ten... Wchodzić w level.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Znaczy ja wiem, może i mam.
Pomścij mnie!
Kurde, ale tam mi się nawet nie wiem, od czego zginął mój gościu. What the fuck? To jest nieładne, proszę pana. Zrzucił mnie pan z pierwszego i pozycji. Aj, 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 nie podoba mi się to.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Dobra. Level up. Na to jest za późno, na to... No nie chcemy tego.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
No to mi daj jakiegoś tego. Trochę późno mi dajesz, można by coś lepszego znaleźć. O Jezu, jedyny. Nic naprawdę nie dostałem fajnego, takiego. Niedobrze, niedobrze.
Pomścij mnie!
Pomścij se mnie. O ja pierdykam, o ja pierdykam. No tak się kończy granie Darylem. Tak się kończy nieumiejętne granie Darylem. A żeż kury.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Dobra, to może być.
Ja niczego się nie boję. Oprócz myszy.
No, ja to nie wiem w sumie. No po co mi ten Bran? Bran mi nic nie daje tak na dobrą sprawę. Tak co zrobimy. Co mi daje Bran? Nie wiem. Dobra, poczekam na następnej tury. Zobaczymy, co będzie w następnej turze ciekawego.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Ja? Nie no, skądże? Skądże, skądże? Pomścij se mnie, o nie, o nie, o nie. Dobra, ile tutaj jest? Jeden. Jak on się nie zabije o to, to jest dobrze. Ale nie jest w sumie dobrze, bo to są jeszcze tokeny i to jeszcze 6. Ja pier, papier. Oh my fucking god.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
To fajno. Fajno, że masz prawdziwy gang świeżaków, a masz coś, co jest grywalne. O Jezu, jedyny, naprawdę muszę takie dziwne playsy robić. Dobra, zrobimy tak, zrobimy tak. Sprzedamy to.
Też mi się nie podoba.
Kupimy to.
Masz tu trochę złota za
Zagramy to. Sprzedamy to, sprzedamy to, sprzedamy to, kupimy to. Zagramy to, zagramy to. No i w sumie tego Khadgara też zagramy, żeby to kupić. Zagramy tak, zagramy tak, zagramy tak. No i tak.
Świetnie sobie radzisz.
Nie wiem w sumie na co ja liczę. Na to, że przeżyję chyba tą turę.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Chwilę. To wezmę, to wezmę. I to wezmę.
Wybrałbym dokładnie tak samo. Moja tarcza za Argus!
To wezmę. To zagram. To zagram, a to zamrożę. No, zróbmy może tak, jakieś cuda. Albo tak, o. Się zobaczy. Co tam koleżka będzie miał.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No i elo, mordo. Czasem tak bywa, że nawet Daryl nie wytańczy wygranej.